Dzień dobry, witamy wszystkich bardzo serdecznie z Galerii BWA na Bursztynowym Szlaku. Witamy. Ta wystawa to koLEKCJA 2. Dwa, dlatego że to już jest druga część. To są sądeccy artyści. W kolekcji 1 prezentowaliśmy dzieła sądeckich artystów, którzy już przenieśli się do lepszego życia. A teraz pracę tych żyjących. Ze mną jest pan profesor Andrzej Szarek, szef Rady Programowej Galerii. No, wystawa pokazuje różne prace, bo jak się ogląda ją, jak jeszcze można było chodzić, ludzie oglądali sądeczanie i były różne zdania. Pytali się często, jak to można połączyć, tak różne prace, tak różnych artystów, różne techniki i w ogóle jedyna rzecz chyba, która łączy tych ludzi, to to, że są związani z sądeczyzną.
No, na szczęście jest tak, że są różni i że każdy z nich reprezentuje siebie. To jest zaleta tych dwóch wystaw. Ja nawet bym powiedział, że te dwie wystawy, koLEKCJA 1 i koLEKCJA 2, to jest tak jakby jedna wystawa. Bo kiedyś tak doszedłem do takiego przekonania, że artysta, który umarł, tak w gruncie rzeczy ma ten przywilej, że on jakby żyje dalej. To znaczy, że jego prace go reprezentują. Na różnym poziomie oczywiście to się odbywa. Jeżeli był, powiedzmy sobie, w czasie swojego istnienia, był twórcą, bym powiedział, takim dbającym o czystość formy, o czystość myśli i historii, którą przekłada, to on jakby, jego prace są ciągle żywe, ciągle aktualne i prawdopodobnie, jak to zwykle bywa, będą do końca życia aktualne. Ci najczęściej, którzy w tym czasie dekorowali bądź poddawali się jakimś modom, to dzisiaj widzimy dopiero, że tak powiem, schyłek tej twórczości i możemy śmiało oceniać jako prace, które gdzieś mają prawo zaniknąć, a zblednąć i tak dalej. To samo jest na tej wystawie, prawda? Artyści twórcy, którzy żyją, tworzą, mają się dobrze, są tak mocno zróżnicowani, ale również pod względem właśnie tego myślenia, o którym wspominałem wcześniej. Czy pracują na teraźniejszość, czy na przyszłość?
Ale też mówi się, że też pod względem profesjonalizacji tej sztuki też mówi się o pewnym zróżnicowaniu.
No to powiedzmy sobie, że umiejętność, którą nabywa się na akademiach sztuk pięknych, w różnych szkołach, ona jest też na różnym poziomie. Zresztą to jak w muzyce, tylko tyle, że wirtuozi, Zajmują się czymś innym. Widać to, chociaż dzisiaj wirtuozerstwo powinno się raczej dostrzegać w typie myślenia, czyli w typie przekazu, co ta praca ma nam do przekazania. I wydaje mi się, że jest to zróżnicowanie, to widać. No ale to jest ta barwa, to jest ta temperatura tej wystawy, to jest temperatura kultury nowosądeckiej, którą Państwo, jeśli dotkniecie, to odczujecie po prostu, że to zróżnicowanie jest niezwykle aktywne i ciekawe, ale pouczające zarazem. No bo szczerze mówiąc, każdy twórca, czy odbiorca, przepraszam, będący na wystawie, może poczuć się trochę też specjalistą od rozumienia dzieła sztuki.
No właśnie, bo jak to jest? Jak słyszy się często u ludzi, którzy idą gdzieś na wystawę, tak, to mi się podoba. Czy to jest to kryterium podoba się?
Tak, to jest najprostsze i najuczciwsze kryterium, jakie znam. <laughs> Nie, nie.
No tak, podoba się, nie podoba się, już.
Tak. I tu należy, powiedzmy sobie tak, że jeżeli ten ktoś miał szczęście w życiu i spotkał na drodze kogoś, to rozszerzył mu to pojęcie podoba się, nie podoba się, to wtedy zmienia się prawdopodobnie ten rodzaj wypowiedzi na to, że to coś jest interesujące, że to coś przemawia albo że wzrusza. I wtedy pojęcie podoba się jest na właściwym miejscu.
Ale często to pojęcie powoduje, że ktoś, kto chciałby malować, czuje w sobie to coś. Chciałby przelewać swoje wizje na papier, na płótno. No właśnie tak boi się tego kryterium podobasia swojego kolegi, kogoś ze swojej rodziny nawet, że się blokuje, nie maluje. Czy to jest dobre rzeczywiście tak siedzieć i pogłębiać się swoją frustrację? Mógłbym, a nie mogę, bo się boję.
No, strach jest też pewną siłą napędową. To, moim zdaniem na szczęście niektórzy ze strachu już nic nie robią i dobrze, bo <laughs> boję się, że gdybym musiał powiedzmy później udzielać korekt, to dopiero by się zaczęło. Ja myślę, że strach, któremu towarzyszy talent, to wtedy ten strach jakby ustępuje pola na rzecz jakby poznania czegoś nowego, ciekawego, a przede wszystkim poznania siebie samego i dowartościowania do tego stopnia, że nie boję się krytyki na przykład już kogoś, a mało tego, staję się nauczycielem tego, dla którego to coś kiedyś było piękne, bo przedstawiało jelenia albo zachód słońca. Więc to jest moim zdaniem dobra i ciekawa droga.
A Sącz, Sądecczyzna w ogóle to jest miejsce, gdzie talentów jest mnóstwo. No, Związek Polskich Artystów Plastyków po II wojnie światowej w 1945 roku już wznowił tu działalność. Przecież rzeczywistość powojenna nie była taka, że to akurat ludzi zachęcało do tworzenia sztuki. I co chwilę jest w mieście i w regionie miejsc sporo, gdzie można oglądać różnego rodzaju wystawy mniej lub bardziej wysublimowanej sztuki. Galeria BWA przy MCK SOKÓŁ, wiadomo, że to jest miejsce, gdzie się prezentuje malarstwo współczesne, które z natury rzeczy powinno nas i trochę uczyć patrzenia na sztukę, trochę uwrażliwiać estetyczne, trochę powinno być takie, że nie powinno schlebiać gustom tym najprostszym.
No, instytucje typu galeria sztuki, profesjonalne, moim zdaniem mają zadania nie dopieszczać odbiorców, tylko ich wręcz pouczać. Może pouczenie, samo pouczanie to nie jest dobre słowo, ale powiedzmy podawać im rękę w kwestiach kultury, w kwestiach wysoko rozumianej wrażliwości. I powinniśmy stawiać przed nimi zadania, pewnego rodzaju te zadania stawiają artyści, którzy w takim szerokim obiegu, o których się mówi, że są niezrozumiali. Ja znam odbiorców, którzy są już niemal zawodowymi odbiorcami. Dla nich już nie jest to problem, bo tak dużo razy byli w galeriach, tak dużo widzieli dzieł sztuki, tak dużo obcowali z artystami, spotkali się, zrozumieli, że mechanizm powstawania dzieła sztuki wcale nie mieści się w dekorowaniu, wcale nie jest osadzony tylko i wyłącznie w kolorach czy w jakichś formach. To wszystko mieści się w kategoriach myśli, kształtu myśli. A więc jeżeli to coś ma przemawiać, to też i odbiorca musi być wyczulony na to wsłuchanie się, bądź wysłuchanie, bądź zobaczenie tego, co chciał przekazać artysta.
Czyli jednym słowem, im częściej się chodzi na różne wystawy, ogląda różne dzieła, niekoniecznie do końca rozumiejąc na początek, co one przedstawiają, albo odbierając je w sposób taki, który przeczy w ogóle założeniom artysty, a to może i dobrze nawet, jak się tak odbiera tak dzieło.
Bardzo dobrze, bo odbiorcy, którzy przychodzą do galerii, powinni być uczciwi. Powinni powiedzieć tak, nie. Czyli podoba mi się, to jest oczywiście to kryterium najsłabsze, ale czy nie podoba mi się, ale ono jest najbardziej uczciwe. I od tych kryteriów powinni zaczynać. Jeżeli się nie podoba, mówię, nie podoba mi się.
A wtedy jest otwarty na argumentację z drugiej strony.
No ale często ludzie mają tak, że jak przychodzą i słyszą, że a to te obrazy to pan profesor Szarek rekomendował, no to chcieliby powiedzieć, że im to nich to nie przemawia, ale coś ich blokuje.
Jeżeli tak jest.
No matko, jak taki autorytet, no i co wtedy? Co takim ludziom powiedzieć?
No ja im nie zazdroszczę, bo to <laughs> rzeczywiście nie jest <laughs> łatwe, ale póki co jesteśmy tutaj, można się z nami umówić. To nie jest problem spotkać się i na ten temat porozmawiać. Za każdym razem jesteśmy do tego gotowi. Mało tego, z radością o tym rozmawiamy. Mnie nie jest w stanie zdenerwować odbiorca sztuki, który, nie wiem, ubliża mi, że nie rozumie czegoś, albo jeszcze, albo że ja nie rozumiem i tak dalej. Nie, to jest człowiek, który stanął na mojej drodze, a skoro stanął na mojej drodze, jest mi najbliższy.
Także zapraszamy wszystkich do Galerii BWA w Nowym Sączu. Zapraszamy, jak galeria będzie otwarta. Zapraszamy też na nasze strony internetowe i do wirtualnych wystaw. No i mamy nadzieję, że będą teraz częściej ludzie mieli odwagę przyjść do szefa naszej rady programowej i dopytywać, dlaczego to jest tak, a nie inaczej.
Ale dużo ludzi jest wykwalifikowanych, jakby wewnętrznie rozwiniętych w kwestii omawiania. Właściwie wszyscy, co pracują w galeriach, którzy otaczają na co dzień sztuką, to są ludzie kompetentni do rozmów o sztuce. Ze sztuką jest trochę tak jak, nie wiem, może jak z religią. No, trzeba przeczytać coś, trzeba się nachylić przed czymś, nad czymś. Trzeba wysiłek jakiś wewnętrzny swój wprowadzić, nie oczekiwać tylko na pochwały czy ewentualnie rodzaj dopieszczenia, tylko od siebie coś dać i wymagać również. A wtedy wszystko się staje jaśniejsze.
Trzeba się uczyć też, bo to też wymaga nauki, pewnego wewnętrznego spięcia, no i otwierać mózg.
Tak, dokładnie.
Dziękuję bardzo.